Dobry lot i kolejny wspólny gołębnik, jaki omawiamy, też jeden z moich ulubionych, pomimo tego, że w tamtym roku niestety lot finałowy okazał się chyba największą katastrofą w Europie. Wróciło około trzydziestu gołębi z około, z około tysiąca wysłanych, ale to niestety był ta, taki nacisk hodowców zagranicznych, żeby zrobić lot powyżej pięciuset kilometrów. Właściciel tego wspólnego gołębnika Danut Bakalu zdecydował się na to, żeby przejść za góry w stronę Bułgarii. No i tam był niestety tylko taki wąski przesmyk właśnie w stronę Rumunii. Tutaj niestety te gołębie był dosyć silny boczny wiatr na starcie. Minęły ten przesmyk, poszły w stronę Bułgarii i w zasadzie znajdowały się pięćset sześćset kilometrów od tego wspólnego gołębnika. Także tutaj taki błąd okropny, ponieważ poprzednie dwie edycje w roku dwa tysiące dziewiętnastym, przepraszam, w roku dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym te edycje były na wysokim poziomie, gołębie prawie w ogóle nie ginęły. Jeżeli chodzi o wysyłanie gołębi na loty treningowe Bakalu, ze względu na to, że ma duże problemy z jastrzębiami, z sokołami, te gołębie praktycznie trenowane były tylko wywózki, praktycznie koło domu nie latały w ogóle, żeby zminimalizować straty, głupie straty wokół domu. I gołębie latały rano i na wieczór miały treningi, także chwytali te gołębie, wywozili około sześćdziesiąt kilometrów, około sześćdziesiąt razy gołębie są w koszu w lotach treningowych do stu kilometrów, także nikt tak też nie dba, tak dużo gołębi nie trenuje jak Bakalu. I tutaj jeżeli chodzi o wszystko, Europa Master dwa tysiące dwadzieścia jeden nie dość, że jest w Mistrzostwach Świata, tak samo jest w Lidze Światowej, czyli wyniki z Europy Master liczą się do F C I, do Ligi Światowej, także tutaj jeżeli ktoś chce udział brać w tych dwóch, w tych dwóch formach rywalizacji, no to wiadomo, że też obowiązkowo musi te gołębie wysłać na Europa Master. I tutaj, jeżeli chodzi o pula nagród, również jest jedna z najwyższych. Tutaj gołębie muszą zostać zaobrączkowane obrączkami z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego z logiem F C I. Muszą zostać zakwaterowane między pierwszym marca a piętnastym maja. Powinny zostać zaszczepione. Gołębie muszą zostać opłacone najpóźniej w dniu odbioru. Jest to siedemset dwadzieścia euro za sześć sztuk. I tutaj trzy gołębie są aktywowane, trzy rezerwowe. Gołąb rezerwowy musi zostać aktywowany do lotu kwalifikacyjnego, opłata dwieście euro. Dotyczy to drużyny, jeśli po tym locie zostanie więcej jak pięć sztuk, zostanie cztery, pięć lub sześć sztuk w drużynie. Do tego czasu ptaki rezerwowe w każdej chwili zastępują główne. Przy wysyłce ptaków należy określić porządek ptaków na liście, czyli tutaj musimy określić kolejność pierwszych trzech aktywowanych i które gołębie rezerwowe mają je zastępować. Także tutaj krótko mówiąc, lot aktywacyjny będzie ze stu kilometrów. Także jeżeli do lotu sto kilometrów po tych wszystkich treningach, tam będzie około pewno piętnastu do dwudziestu treningów, zostanie nam trzy gołębie, to nieważne które, one automatycznie są aktywowane, bo do tego czasu w każdej chwili gołębie rezerwowe zastępują te gołębie aktywowane. A wiadomo, jeżeli zostanie cztery, pięć bądź sześć gołębi, wtedy musimy te gołębie dodatkowo aktywować. Wiadomo, teoretycznie nie musimy, ale wtedy tracimy prawo do wszelkich nagród przy tym gołębiu. Także to już jest do decyzji właściciela, co postanawia sobie zrobić. Tak mówię, na początek drużyna sześciu sztuk, trzy aktywowane, trzy rezerwowe, jest to opłata siedemset dwadzieścia euro.
Rodowody muszą zostać wysłane najpóźniej do pierwszego czerwca, inaczej nie będą uczestniczyły w lotach konkursowych, a wygrane przechodzą na konto właściciela. Także to taka ciekawostka, że trzeba sobie pamiętać, że tylko ja to pewno hodowcom będę przypominał, bo to jest dosyć ważne, że do pierwszego czerwca musimy wysłać te rodowody. Gołębie zostaną wystawione na aukcji internetowej. Hodowca otrzymuje pięćdziesiąt procent kwoty wylicytowanej minus koszty aukcyjne. Pierwsze dwadzieścia gołębi i pięć asów aukcja będzie przeprowadzona w Chinach, pozostałe na stronie organizatora. Niesprzedane ptaki właściciel może odebrać za trzydzieści euro sztuka. Także jeżeli wróciły jakieś gołębie, na których nie będzie chętnych, wtedy właściciel za symboliczne trzydzieści euro może odebrać sobie tego gołębia. Klasyfikacja as lotnika obejmuje sześć lotów konkursowych. Daty i treningi lotów konkursowych mogą ulec zmianie ze względu na bardzo złe warunki atmosferyczne. Wyniki lotów będą relacjonowane na żywo, oczywiście poprzez system Benzing. Tutaj, jeżeli chodzi o nagrody, są dosyć pokaźne, jedne z największych w Europie zdecydowanie w stosunku do kosztów, jakie trzeba ponieść, także można powiedzieć, że jest to około pięćset złotych, sto dwadzieścia, około pięćset pięćdziesiąt złotych za gołębia. Nagrody są dosyć wysokie, zresztą zaraz je przybliżę. Pie-, czyli lot finałowy z odległości czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Pierwsze miejsce dwadzieścia pięć tysięcy euro, miejsce drugie piętnaście tysięcy euro, miejsce trzecie dziewięć tysięcy euro, miejsce czwarte siedem tysięcy, piąte sześć tysięcy, szóste pięć tysięcy euro, siódme cztery tysiące euro, miejsce ósme trzy tysiące, dziewiąte dwa tysiące, dziesiąte tysiąc euro, miejsca jedenaste do dwudziestego siedemset euro, dwudzieste pierwsze do trzydziestego pięćset euro, trzydzieste pierwsze do czterdziestego czterysta euro, miejsca czterdzieste pierwsze do pięćdziesiątego jeden gołąb gratis aktywowany, wartość dwieście euro na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Lot półfinałowy trzysta osiemdziesiąt dwa kilometry. Pierwsze miejsce jest to trzy tysiące euro, miejsce drugie dwa tysiące, trzecie tysiąc, czwarte dziewięćset, piąte osiemset, szóste siedemset, siódme sześćset, ósme pięćset, dziewiąte czterysta, dziesiąte trzysta euro. Miejsca jedenaste do dwudziestego, wolny wstęp na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jeden gołąb. Lot F C I trzysta czterdzieści siedem kilometrów, pierwsze miejsce tysiąc pięćset euro, miejsce drugie tysiąc euro, miejsce trzecie dziewięćset, miejsce czwarte sześćset, miejsce piąte pięćset euro, miejsca szóste do dziesiątego, wstęp na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, pierwszy gołąb, jeden gołąb. Loty hotspot pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, czyli loty do trzystu kilometrów hotspoty. Pierwsze miejsce pięćset euro, drugie czterysta, trzecie trzysta, czwarte miejsce dwieście, piąte miejsce sto euro. As lotnik za pierwsze cztery etapy. Pierwsze miejsce tysiąc pięćset euro, miejsce drugie tysiąc euro, miejsce trzecie pięćset euro. As lotnik, wszystkie etapy łącznie z półfinałem i finałem. Pierwsze miejsce siedem tysięcy euro, także jedna z najwyższych pul nagród, jeżeli chodzi o as lotnika, o europejskie wspólne gołębniki. Miejsce drugie pięć tysięcy euro, miejsce trzecie trzy tysiące euro, miejsce czwarte dwa tysiące euro, miejsce piąte tysiąc euro.
Nagrody są przy opłaconych tysiąc, o, przy tysiącu opłaconych gołębi, także nagrody są bardzo wysokie w stosunku do liczby przyjętych gołębi, ponieważ przy tysiącu gołębi praktycznie są tak wysokie nagrody, jak gdzieniegdzie przy opłaconych dwóch tysiącach gołębi. Także tutaj naprawdę warto dać na ten wspólny gołębnik, zwłaszcza przy tej opiece, przy tym zaangażowaniu właściciela. Loty konkursowe i treningowe, czyli treningi najpierw cztery razy dziesięć kilometrów z czterech stron świata, później dwa razy dwadzieścia kilometrów, raz trzydzieści, dwa razy sześćdziesiąt, dwa razy pięćdziesiąt, dwa razy siedemdziesiąt pięć, później następuje lot aktywacyjny z odległości sto kilometrów i hotspoty. Hotspot pierwszy sto dwadzieścia kilometrów, hotspot drugi sto dziewięćdziesiąt trzy, później dwieście siedemdziesiąt kilometrów, trzysta czterdzieści siedem kilometrów, półfinał trzysta osiemdziesiąt dwa kilometry i finał czterysta pięćdziesiąt kilometrów. I tutaj jeżeli chodzi o regulamin, o nagrody, to byłoby wszystko. Także jeszcze raz powtarzam, sześć gołębi jest to siedemset dwadzieścia euro. Gołębnik, na którym gołębie, zresztą polscy hodowcy pomimo tego, no w tym roku bardzo dobrze gołąb na finale pana Stanisława Cyfry się zaprezentował. Zajął miejsce bodajże, nie chcę skłamać, ale na pewno w czołowej dwudziestej piątce. Nie wiem, czy był siedemnasty czy dwudziesty trzeci, ale bardzo wysoko był pierwszym z polskich gołębi właśnie na tym finale, do, do finału, tam na półfinale, na ćwierćfinale rewelacyjnie pokazywały się nasze gołębie, siadały tam szpicowo nawet bodajże z jednego lotu dwa gołębie w dziesiątce, no super, cały czas, brzydko mówiąc kolokwialnie żarło, ale ten lot finałowy no skończył praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent gołębi, także tak się niestety czasem zdarza, ale tak jak mówię, tutaj dajemy ogromny kredyt zaufania właścicielowi, ponieważ wcześniej, jeżeli sam o tym wszystkim decydował, przez dwie edycje były niesamowicie udane, jedne z najlepszych w Europie, a tak jak mówię, tutaj hodowcy na siłę z Belgii, z Holandii chcieli, żeby ten lot był powyżej pięćset kilometrów, Prze-, przedobrzyli troszkę, właściciel od początku już za góry boi się przejść, bo jest ma-, mały, wąski przesmyk, hodowcy się uparli, także zorganizował lot pięćset kilometrów i zapewne pierwszy i ostatni raz na coś takiego się zdobył. Teraz finał będzie właśnie sprzed gór czterysta pięćdziesiąt kilometrów, także również wiemy, jak fajnie dba o gołębie, jak mocno zależy mu na tych gołębiach. Jest to w Mistrzostwach Świata, w Lidze Światowej. W Lidze Światowej liczy się w tym roku tylko pięć wspólnych gołębników, praktycznie z czterdziestu, które są w Mistrzostwach Świata. Także kolejny raz, y, za, Liga Światowa, właściciele, włodarze Ligi Światowej zaufali mu i musi się z tego wywiązać, ponieważ do Ligi Światowej w tym roku chciało przystąpić około chyba dwudziestu dwóch wspólnych gołębników. Wybrane jest znowu tylko pięć po najlepszych statystykach, także wiadomo, że też, żeby utrzymać ten bardzo prestiżowy statut, nie, status nie może sobie pozwolić na kolejną wpadkę, także jesteśmy przekonani, że ten sezon będzie niesamowicie udany, także również zapraszamy serdecznie do udziału i do kontaktu i do wysyłania gołębi na ten Europa Master. Dobry lot.